Zdrowa kuchnia.
Miód jest bardzo dobrym związkiem, produktem, którym możemy słodzić najróżniejsze potrawy, napoje. Ale co zrobić, gdy okazuje się, że ktoś nie może tego miodu używać, ponieważ jest na przykład uczulony? Mamy najróżniejsze możliwości słodzenia nie białym cukrem, który jest, jak wiemy, szkodliwy i jest nazywany białą śmiercią. Najbardziej znany, myślę, brązowy, nierafinowany cukier trzcinowy. Najróżniejsze suszone owoce, które mają bardzo intensywny smak słodki, dodawane do potraw, kompotów, przygotowywanych budyniów, galaretek, kisieli, bardzo dobrze będą osładzały te potrawy. Melasa. Produkt otrzymywany przy otrzymywaniu cukru trzcinowego. Coraz bardziej znany też cukier brzozowy, zwany ksylitolem, oraz najróżniejsze słody. Słód jęczmienny, słód ryżowy, również otrzymywane podczas produkcji tychże węglowodanów, tychże zbóż. Tego typu produkty słodzące zawierają zawsze w sobie ponad to, że mają tam glukozę, fruktozę, maltozę, one się składają z różnych tychże węglowodanów prostych, mają również związki mineralne i witaminy, które jako produkt nieprzetworzony są przyswajane przez organizm o wiele lepszy dla organizmu sposób.